Cześć wszystkim! Dzisiaj zaprezentuję, jak w łatwy sposób można połączyć się z usługą Discord. Jest to usługa często wykorzystywana przez graczy i służy do komunikacji zarówno głosowej, jak i przy pomocy czatu. Dużą zaletą Discorda jest to, że nie wymaga on instalacji żadnego dodatkowego oprogramowania. Oczywiście jeśli korzystamy z niego regularnie, to taka możliwość jak najbardziej istnieje i jest zalecana. Natomiast jeśli jest to jakieś jednorazowe czy spontaniczne użycie, to nie potrzebujemy nic dodatkowego instalować, wystarczy jedynie przeglądarka internetowa i dzisiaj pokażę, jak właśnie za pomocą przeglądarki z Discordem się połączyć. Przede wszystkim potrzebujemy link do serwera, który otrzymamy na przykład od organizatora jakiegoś wspólnego grania. Proszę się nie sugerować linkiem, który pojawi się tutaj w przykładzie, najprawdopodobniej utraci on ważność. Taki świeży, działający link zawsze znajdziecie chociażby w postach, które umieszczam w internecie, gdzie organizuję właśnie takie wspólne sesje. A zatem kopiujemy link i wklejamy go do przeglądarki i pojawia nam się ekran logowania. Tutaj od razu powiem, że może się też zdarzyć, że strona zasugeruje nam, żebyśmy wykorzystali aplikację zewnętrzną do połączenia. Proszę się tym nie przejmować, po prostu zamykamy wtedy to okienko X w prawym górnym rogu i wracamy do ekranu logowania. Tutaj zgodnie z poleceniem wpisujemy nick. O, i może się pojawić test CAPTCHA, sprawdzający, czy jesteśmy faktycznie człowiekiem. Rozwiązujemy go tak jak na każdej innej stronie. I już jesteśmy połączeni z serwerem. Aby zamknąć okno CAPTCHA, klikamy gdziekolwiek poza jego granicami, na przykład tutaj. I na ekranie, który zobaczymy, wybieramy przycisk Pomiń konfigurację. On jest umieszczony tutaj, może być troszkę słabo widoczny, bo jest szary na szarym tle. Niemniej, tak jak pokazuję, on znajduje się w tym miejscu i trzeba było go kliknąć. I w tym momencie znajdziemy się już na serwerze. Jeżeli ktoś chce dowiedzieć się czegoś więcej o różnych funkcjach Discorda, to może klikać te takie wykrzykniki połączone z pomarańczowymi kołami. Wtedy pojawią się opisy poszczególnych elementów. Natomiast to jest zupełnie opcjonalne, możemy, że tak powiem, przejść do rzeczy. I tak, po środku mamy okno czatu, nasze wiadomości możemy wpisywać o tutaj w tym okienku. Po prawej jest lista użytkowników wraz z zaznaczeniem, kto jest aktywny, a kto nie. Natomiast, żeby połączyć się z czatem głosowym, musimy wejść na kanał głosowy. Ich lista znajduje się tutaj po lewej stronie. Wybierzmy sobie zatem jakiś kanał głosowy, klikamy go dwukrotnie.
I mamy połączenie z czatem głosowym. Ja jeszcze w tej chwili nie mogę się wypowiadać. Jak widzicie, obok mojego nika jest taka ikonka przekreślonego mikrofonu. Aby go aktywować, wciskamy przycisk, który teraz wskazuję. On zresztą będzie podpisany jako włącz mikrofon. A zatem klikamy. W tym momencie przeglądarka może zapytać nas o to, z którego urządzenia chcemy korzystać. Wybieramy swój mikrofon oraz przycisk udostępnij wybrane urządzenie. I gotowe, jesteśmy połączeni. Można poznać, że to działa, bo obok mojego nika po lewej stronie jest ikonka i w momencie, gdy mówię, zostaje ona otoczona taką zieloną obwódką. Po tym możemy właśnie poznać, że dźwięk jest nadawany i inni użytkownicy będą w stanie nas usłyszeć. Jeżeli chcemy wyjść z kanału głosowego, ale pozostać na czacie, wybieramy ikonkę słuchawki, która ma opis rozłącz. W momencie, gdy ją klikniemy, opuścimy kanał głosowy, ale pozostaniemy na czacie i będziemy mogli komunikować się, wpisując nasze wiadomości z klawiatury. Natomiast jeśli chcemy w ogóle zamknąć Discorda, to oczywiście zamykamy całe okno przeglądarki. W tym momencie zostaniemy automatycznie rozłączeni. I to w zasadzie tyle. To jest taki skrócony <laughs> kurs łączenia się z Discordem i jego obsługi. Gdyby były jakieś pytania czy wątpliwości, to zachęcam do komentarzy. Postaram się pomóc w miarę posiadanej wiedzy. A zatem dzięki serdeczne za obejrzenie. Na razie, cześć!